Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Banach i zapraszam na kolejny odcinek serii G T A San Andreas. A co w dzisiejszym odcinku? Opowiem wam historię, jak to było, jak mnie zatrzymała policja, więc bardzo serdecznie zapraszam. Dobra, my lecimy sobie do Uziego naszym pięknym autkiem, zobaczymy, co to będzie za misja. Znaczy ja wiem, bo próbowałem przed chwilą podejść do tej misji, ale pływać nie umiałem, także już sobie niektórzy chyba będą wiedzieli, co to za misja, byleby pana policjanta nie potrącić. Czemu żeś się, chłopie, wrzucił w ścianę, demyt? Wróć między dwudziestą a szóstą.
You must love the trick of the tattoo.
Dyn, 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 pam, pam. Dobra, ja tutaj lecę sobie do naszego przyjaciela Uziego. To jest trzecie podejście do tej misji, a nie dlatego, że failowałem tylko raz. Pływać nie potrafiłem wystarczająco dobrze, więc musiałem pogrindować, a dwa, byłem po szóstej, przez co nie mogłem wykonać tej misji, bo tutaj trzeba być między dwudziestą a szóstą, także jest dwudziesta i idziemy w wodny szturm wykonać tę misyjkę.
Hold on. You trying to tell me you can't swim?
Seriously, when I'm in the deep water, it, it panics me. Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and...
Okay, dude, see, I know you're just trying to make excuses now.
Look, C J, I need someone from outside the Triad who I can trust.
All right, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters to put a bug on a boat in the harbor?
You're so negative.
Listen, man. When I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face. Horror like that stays with you for life. Believe that.
I have a confession to make. I, um... I'm blind.
No shit.
Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless.
All right, Woozie, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. Uh, one last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese.
I'm blind, Carl, not stupid.
Uwie-, uwielbiam te cutscenki. Niektóre cutscenki są genialne po prostu. Udaj się do doków. Dobra, go do doków. Lecimy na doki i tam musimy zrobić coś. Eee, God damn it! Dobra, go. Mm, Jezu, wszystkie krzaczki, wszystko moje pokosiłem. Whatever. Mm, le- Mam wrażenie, że jakoś mega cicho muzyka leci. No, what the fuck? Co to jest? Jakieś pancerne coś było. Dobra, musimy udać się do doków. Ja wiem, które to miejsce, ja wiem, co to za misja. Chyba każdy, kto grał w G T A San Andreas, wie, co to jest za misja. I wracając do tego, co mówiłem przed... O Jezusie, kochany, jak żeś ty mi chłopie skoczył. Wracając do tego, co mówiłem przed rozpoczęciem misji, to musiałem trzy razy podchodzić do tej misji, to było moje trzecie podejście, a tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu za pierwszym razem poszedłem i okazało się, że jeszcze za mało mam tego powietrza, no i chwilę pogrindowałem jeden, jeden ten punkcik taki i weszło super ładnie, wszystko pięknie, a drugim razem nie wiedziałem, że muszę być o odpowiedniej godzinie. Okazało się, że nie byłem o tej godzinie, co trzeba. Dobra, jesteśmy tutaj. Ja sobie ładnie tutaj zaparkuję autko i chodź, panie C J. Chodź, panie C J, skaczemy, co? Robimy hopsa. Sale, na którym masz yy, podłożyć pluskwę, jest za to... No, dobra. Zakwo-, zakotwiczony. Okej, spoko. Wysłowić się chyba nie potrafię dzisiaj, nie? Potem ale uważaj, bo on... Yy, okej. Okej, ktoś tam coś robi, coś tam ma, także będziemy musieli płynąć sobie pod wodą. E, ale jest ciekawe, że, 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 że panie C J-u, żeś... Dobra, spoko, damy radę, tylko nie wiem, czemu tu wskoczyłem i tutaj jakieś tutoriale muszę przechodzić o nurkowaniu. To jest dla mnie trochę bez sensu, bo w sumie, żeby rozpocząć tę misję, musiałem już nurkować, żeby mieć dużą pojemność płuc. W momencie, kiedy mam zbyt małą pojemność płuc, nie mogę podjąć tej misji, oni tą misję robią jak tutorial do pływania. <laughs> Także trochę bez sensu, trochę od dupy strony się zaczęło, nie? Trochę nie tak, jakbym chciał, ale whatever, lecimy sobie zrobić tą misję. To jest jedna z tych fajniejszych misji, jeżeli chodzi o G T A San Andreas. E, także na pewno ją z przyjemnością wykonam. Chyba moja ulubiona misja, nie wiem, to jest napad na kasyno? Nie wiem, nie wiem jaką wy tam macie ulubioną. No dalej, C J. Go! Ogólnie to zrobiłem sobie na maksa, mm, na maksa pływanie, żeby tutaj powietrze mi w ogóle nie uciekało, także, a, także w ten sposób to zrobiłem. Nie, kodem nie działa, kodem i tak trzeba było grindować to pływanie, także nie, kodem niestety nie, nie dało rady, a tak się próbowałem zrobić kodem to. E, bo nie chciało mi się grindować, tak? Bo to grindowanie w G T A to dla mnie jest bezsensowne, powiem szczerze. Tak samo jak jeżdżenie z punktu do punktu, e, to jest dla mnie po prostu bezsens. Gdzie ty żeś się zgliczował, panie, panie C J? Ja w ogóle mam dla was pewną historyjkę z dzisiaj, z dokładnie przed godziny, może dwóch, no jakoś przed dwóch, bo jest która godzina, jest północ, równa północ, kiedy ja to nagrywam. Mm, i jest to historia dokładnie jakoś tak z godziny dwudziestej drugiej trzydzieści. Poszedłem sobie na siłownię, bo ogólnie mam dzisiaj z siłownią dwie rzeczy do powiedzenia. Poszedłem sobie na siłownię, no i niby nic, nic złego, nie? Poszedłem na siłownię. Tyle, że Boże, tak, tak się nastresowałem, bo wyobraźcie sobie to, że na siłowni C J wrac-, wracaj mi pod tą wodę.
Okej, okoliczni pilnują, mhm. Jeśli cię zauważą, zanurkuj, aby je zgubić. Okej. Okay. Ja przepłynę cały czas pod wodą. Dobra, ja będę cały czas płynął pod wodą. Muszę iść zrobić muskulaturę, bo troszkę jest słabo, mam na minusie tę muskulaturę. Tam widzę, że ta kałamarnica cała jest, ale ja sobie dam spokój z tą kałamarnicą. Gdzie tutaj jest wejście? Eee, tutaj są te reflektory. Domyślam się, że wejście z drugiej strony. Tak, z drugiej strony jest wejście. To, to te reflektory muszę omijać, żeby nikt mnie nie zauważył, więc sobie zejdę głębiej pod wodę. Dobra, nie oleję jednak tej muszli, ja ją zbiorę, jak ja już tu jestem, to będę. Dalej, wracając do historii, mm, otworzą ogień, jeśli znajdziesz się w promieniu światła jednego z szperaczy. Okej, dam radę. Drugie, patrz, ta drugie zebrałem, nawet nie wiedziałem, że aż dwa mam. O, bogactwo, bogactwo. Te znajdźki też nie lubię ich zbierać. Mm, nigdy ich nie lubiłem i w sumie nie, nie zamierzam lubić. Dobra, wyłaź C J. Weźmy sobie, przekradnij się. Ale mam... Wezmę sobie nóż, ale ja mam pistolet. To chyba pistolet będzie lepszym rozwiązaniem, co? Pistolet będzie lepszym rozwiązaniem niż yy, nożowanie ich. Będę mógł ich wziąć na dystans, co chyba jest dużo lepsze. O nie, tam jakiś typ chodzi. Musimy poczekać, aż on się odwróci. To ja kontynuuję tę historię. No i poszedłem sobie na mój ulubiony orbitek, orbitrek. Zawsze idę na ten najbardziej po lewo, bo tam jest zaraz naprzeciwko telewizor, lustra i jakoś tak w ogóle tam fajnie jest. I nagle obok mnie stanęły trzy laski. Razem, Jezu kochany, jak ja się źle czułem. Z, po lewej dwie i przede mną druga. Ja tak nie mogłem spokojnie nigdzie, nigdzie patrzeć, bo cały czas one tak patrzyły się, czy ja się patrzę na nie, czy się na nie nie patrzę. I tak mi było głupio się spojrzeć w tamtą stronę, więc mm, w konsekwencji czego patrzyłem po prostu na ekran i tyle, na ekran przed siebie, żeby tam, tam ich do, nie, nie poczuły się, że, że coś tam nie ten tego jest, nie? Dobra. Ładnie ich zabiłem. No mówiłem, że pistolet, pistolet z tłumikiem jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem niż, e, niż, e, niż to, co mi oferowali tu na początku, czyli nóż, nie? Patrz, patrz, patrz go jak go robię.
You and me, darling.
Patrz jak go robię. Tutaj, tutaj się zacząłem kręcić niepotrzebnie, po prostu się turlałem na boki. Chciałem mu pokazać, że panie, taki mocny to ty nie jesteś, ja cię tutaj ciach, rach, dwa, siach i cię nie ma, tak? <laughs> Chciałem przykozaczyć trochę, no wiadomo, bo, bo, bo ja to murzyn jestem. Murzyn i muszę kozaczyć. Dobra, lecimy na dół. Chodź, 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 panie. Tutaj coś mam wrażenie, że tutaj też mogą być te pajace. No chyba tam stoi nawet jeden. Nie, to są po prostu drzwi. Dobra, rozglądamy się. O, już tutaj jesteśmy?
I'm gonna eat your guts!
Żeś trochę... E, naciśnij Enter, aby podłożyć pluskwę. E, wróć do doków. No jo, panie kolego, co to za prosta misja była? God damn it, przecież tu się nic nie działo.
Jest ten pajac, którego mam zaciumkać. Bo tutaj mi się pojawiło coś czerwonego. Ty, ale to jakbym sobie wskoczył tutaj... <laughs> To tutaj są łódki. To może nie. To ja może po prostu pójdę tędy. I znowu przepłynę jakoś spodem, co? Tylko że nie wiem za bardzo, którędy mam tutaj się dostać, tak żeby mnie też szperacze całe nie zauważyły. Wiecie co? Tak, żeby nie sfailować misji, to ja po prostu sobie pobiegnę tak, jak byłem wcześniej tutaj, jak wszedłem. Wydaje mi się, że to będzie najbezpieczniejsze, bo tak to z żadnej strony na pewno mnie nikt nie zauważy, bo, bo wiem, że tędy będzie bezpiecznie. O, widzicie, tutaj jest puściutko, żadnego statku nie ma, także ja sobie po prostu hopsa, pod wodę, pod statkiem przepłyniemy i lecimy z powrotem do doku, bo widzicie, że tutaj są też pelacze, te wszystkie pierdoły, także wydaje mi się, że po prostu bez sensu jest się narażać mm, aż nadto, żeby po prostu, nie wiem, pokazać, panie, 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 patrz jak kozak jestem, ja tutaj normalnie mogę sobie przepłynąć, wy mnie nie zauważycie, po co to? Ja tutaj sobie spokojnie pod wodą przepłynę i będzie gitara. A druga historia związana z siłownią to było, jak wracałem z siłowni. Jak zawsze, ale to powiem wam szczerze, nie, no, nie wożę ze sobą ani dowodu, ani prawa jazdy, no bo od momentu, kiedy tak naprawdę dowód rejestracyjny nie jest potrzebny przy kontroli, tylko wystarczy sobie czytać te rejestracje czy coś w tym stylu, to nie noszę ani tego, w sensie dowodu rejestracyjnego, a jak nie noszę dowodu rejestracyjnego, do tego płacę telefonem, to mi się nie chce nosić innych tam pierdół całego portfela, który wypycha mi kieszeń, jest mi niewygodnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zwłaszcza kiedy nie noszę już kurtki, nie mam gdzie tego schować, a nerek nie lubię, no to po prostu sobie nie noszę. I dzisiaj tak mówię, e, do wszystkich tak, a to ja tego nie noszę, bo mi się nie chce, a bo to tamto, a bo mi się, a bo, a bo, a, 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 i tak w kółko. I nagle dzisiaj to się stało, pan policjant mi zatrzymał i dzień dobry, poproszę dokumenty do kontroli. Ja mówię, no przykro mi, nie mam, a on, e, to poproszę tylko prawo jazdy. Ja mówię, no przykro mi, też nie mam. Dowód osobisty? No przykro też nie mam, ale na szczęście dał mi pouczenie, nie dał pięćdziesiąt złotych mandacika. Także, także jest gitarka. Zatrzymał mi tak wyrywkowo do kontroli, nie wiem, stali tam i zatrzymywali. Chyba bada jakaś akcja trzeźwość, bo jechałem przez drogę taką główną, nie? E, teraz te całe święta. jedenaście tysięcy za coś takiego, za pogadanie. Co ty, chłopie, gadasz? Tak nudna misja, znaczy ciekawa z punktu robienia, jakbym pierwszy raz ją robił, a że znałem ją na pamięć, to, to aż tak bardzo ciekawa nie jest, ale jedenaście koła to nie jest zła hajs za to. O, pewnie Uzi dzwoni do nas.
What's up?
The cash is leaving Los Santos again.
Nie, stary.
Gonna have to let this one slide, man.
Nie będę tego robił, spadaj mi z tym.
Got too much shit on my plate.
Dawajcie mi to, tu autko jakieś, dawajcie mi tu autko. Czy tu będzie jakieś super, hiper, duper sportowe autko? Bo to jest ten salon, nie? To jest ten salon sportowy. No nie ma chyba. O, zobaczmy jeszcze na górę, czy będzie. Kurwa, no nie ma sportowych aut. Nic, ja teraz ukradnę. Znaczy, co ja kupię teraz? <laughs> Dobra, lecimy na ulicę coś pożyczyć.
Mm, może coś fajnego znajdę. O, patrzcie, patrzcie, znalazłem. O Jezu, ten zanim strzelił, to minie pół roku, także wezmę to po prostu. I lecimy znowu do Uziego, bo, bo, bo czemu by nie?
You want to be the victim of a jacking or a homicide?
Czemu, czemu miałbym nie jechać do Uziego? Uzi to spoko morda, więc sobie polecimy do Uziego. Wykonamy kolejną misyjkę, a że nie jest daleko, to będzie przynajmniej fajnie i blisko i w ogóle zrobiliście. W ogóle chatę kupiłem sobie nową, w sensie nie w prawdziwym życiu, tylko no wiecie, w G T A San Andreas kupiłem sobie nową chatę tam koło Uziego. Łożesz dupkę jeża, co tu się podziało. Mm, tylko po to, żeby wiecie, przekimać się parę razy, żeby była ta, żeby była ta dwudziesta. Bo wiem, że Uzi chyba miał kilka tych misji, że w którychś tam godzinach trzeba było, także po prostu, żeby sobie zaoszczędzić jeżdżenia do jakiegoś innego safe house'u, to mm, zrobiłem sobie ten zakup. Tylko dwadzieścia tysięcy mnie kosztowało, a mam sto pięćdziesiąt, także jest jak na razie, jest gitara. Hajsu nie brakuje, szkoda, że tak w prawdziwym życiu nie ma, nie? Że, że tyle hajsu się ma, bo Jezu, jakbym miał teraz tak po prostu, a ma, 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 masz sto pięćdziesiąt tysięcy, weź i tak trzymaj. Boże, kochany panie, to bym sobie inaczej życie ułożył, do, dosłownie, bym miał dziewczynę nawet, nie? <laughs> Nie no, pewnie bym nie miał, ale no, no, ale no, no ten tego, o, Danang
Uzi, my man.
C J, you caught me on my way out.
Tang.
Business?
This is the big one. This is the one that is gonna seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I gotta sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Uh, take Guppy and go check it out.
Biego.
Trouble?
The Da Nang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really gotta go too.
Hey, man, look, don't even trip. I'ma handle this for you, all right?
Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me.
Thanks, man. What are other guys?
Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot.
Nowa siedziba się szykuje, bitches, aha. To już wiemy, co to Las Venturas.
Hey, C J, what are you doing here?
Just bumped into Woozie on his way out. He filled me in. I thought I'd go with you.
Well, we ain't rolling, we're whirling. Strap in and strap up.
Uuu, nie robimy najazdu, tylko robimy rozpierdol! Dobra, lecimy, super. W ogóle wiecie co, YouTube ostatnio mi demo, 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 demonetyzuje, no
Where we headed?
To the boat.
usuwa zarabianie na filmach, co samo zarabianie jest jakimś takim
It's moored out in the bay.
Oh, yeah, I see it.
You better lock and load.
problemem. U, jaka muzyczka.
They'll be on their guard.
Locked and loaded.
To problemem już jest to, że wtedy te filmy nie są promowane. Dobra, lecimy.
They're gunning for us already.
I see him.
They're all over the containers.
I got him, man. Right in my sight.
Hit those Da Nang bastards!
Je, <laughs> ale rozpierdziel, nie ma was, nie ma was, nie ma was, cebulaki. A, wszystkich, wszystkich zabiję, wszystkich zabiję.
Which side?
Tego nie mogę. Ej, to...
We're hit! We're going down! Brace for impact!
Kurde, to było skryptowane, ja się dziwię, że go zabić nie mogę, ale tam tych wszystkich pozabijałem, to się cieszę. Kurde, czemu to skryptowali? Mój skill by mi pozwolił go zabić. Dobra, lecimy.
Ah, man, that hurt. Damn. Lost everything but my blade.
Kurde, straciliśmy... To, to nurkujemy, szukamy tego. Szukam... Uuu, delfin, delfin, alo, będzie tam na ziemi nie ma, no kurde, nóż tylko został. Nie wierzę, to znowu będę musiał zakupy robić, znowu wydam sto tysięcy. To jest typowy C J, idzie na zakupy i a poproszę parę sztuk broni, sto tysięcy wydane, nie?
Do you see any survivors? No, nobody getting out of that alive.
No, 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 dobra.
Where's this ain't gonna be pretty.
Nie, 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 proszę.
Oh,
Giniesz. Nie, nie skojarzyłem, jak mam go zabić po cichu. Kurde, trzeba było wykonywać tamtę misję. Trzeba było wykonywać tamtą misję tak jak trzeba, a nie zabijać z broni, bo teraz nie wiem, jak po cichu zabijać. Teraz nie wiem, jak zabijać po cichu, bo nie mam tłumika. O nie, dobra, czyli mnie zauważyłeś już, typie. Dobra, tak jak mnie zauważył, to lecimy na głośno. Lecimy na głośno, na full, kurde. Pą! O ty, co to... W... Czemu ciebie nie zabiłem? Co to miało być, że cię nie zabiłem? Co to miało być? Ja się pytam. I skąd tu do mnie już strzelają? Ja tu muszę wdrapać się po tym.
hey.
Ja sobie wejdę po twoją broń. Mam nadzieję, że, że będziesz któryś miał lepszą broń, co?
You want this to get uglier?
Dobra, skończyły, skończyły się tamte bronie. Jezu, ile więcej was matka nie miała? Really? Przecież tutaj tego jest od cholery się respi. Dobra, włazimy tutaj dalej po tych stopniach. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że oni zaraz znikną, bo, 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 bo już więcej ja już tu nie chcę. Ja tu zginę zaraz. Jak słowo daję, ja tu zaraz zginę. Dobra, to jakieś labirynty, tu muszę ostrożnie.
Yeah, what you gonna do now, huh?
O nie, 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 dobra, dobra. O, jest żyćko. Jezu, jak cudownie, że jest żyćko. Jak cudownie, po prostu miód malina. Super, że jest żyćko. Chodź mnie tu. Weźmiemy sobie tą broń. I wiedziałem, że tu będą na dole, wiedziałem. A chyba nawet tu mam zejść, co? Nie, nie mam tu schodzić. No, wy, wychyl się, wychyl się, pajacu, kurde, będziesz mnie tutaj... Złazimy tu, wskakujemy. Ale się scumbago schowali, nie? Scumbagi jedne. Gdzieś tutaj mam wejść do podziemi, z tego co pamiętam. Znaczy podziemi statku, jeżeli tak to w ogóle można nazwać. Podziemia statku, he, he, he. Nie no, tędy to ja nie będę skakał, tędy sobie zaskoczę. Bo jak tędy zaskoczę, to po prostu umrę, umrę w butach. Kot umarł w butach po prostu, nie? U, jesteśmy.
Keep it down. You want to bring the snakehead down here?
Not long until we're drinking cola in the free West, eh? Hey, who the fuck are you?
O, ale będą bić na wolnym zachodzie. Oni strażnikami mam się zająć.
You enjoying your...
To chodźcie, chodźcie tutaj, ja, ja się wami zajmę. O, jak ty żeś mi wyskoczył. Patrzcie, jaki chojrak. Jaki, o ty, ile was tutaj jest. Czemu ty, C J, jak ja ci każę się cofać, to ty zamiast się cofać, to ty się odwracasz plecami. Czy nikt cię, mordo, nie uczył, że podczas walk ulicznych się do nikogo nigdy plecami nie odwracasz?
Stick this up your ass! America.
Fuck! Co tu się odwaliło?
It's gonna be easy, bitch.
O Boże, co, co tu się odwaliło? Temyt! Czym on we mnie rzucił? Czy jeszcze ten pr- prgający ziomek tutaj jest? Gdzieś? Halo?
Oh, look, a girl.
Już? Dobra, wy, wychodzą, wyłazić panowie, wyłazić i panie.
Please, the snakehead tricked us. We're prisoners.
Patrzcie, bliźniacy!
Please help us escape.
Armii, o.
The snakehead is up on the bridge.
No co to za samuraj jakiś? Zabij wszystkich na mostku, okej, dobra. Tylko ja, wiecie co, ja, mu-, ja muszę znaleźć jakąś kamizelkę albo coś w tym stylu, bo... Może nie tyle kamizelkę, co, co jakiekolwiek życie, bo, bo, bo ja marnie skończę tutaj. Ja marnie tutaj skończę, jeżeli nie będę miał żyćka jakiegoś. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj znajdę chociaż jedno serduszko. Może tutaj jak pójdę, to będzie coś. Bo tutaj tak pokazuje, jakby dało się wejść, nie? No tutaj musi coś być. O, jest kamizelka i jest broń, dobra. Dobra, chociaż tyle. Chociaż nie wiem, czy, czy kurczę, czy ta kamizelka mi tyle da. Ale dobra, damy radę, no. Da, damy radę. Banach nie da rady, no Banach nie da rady, Banach da radę. Jak Bob budowniczy, kurde, mówię wam. Bo damy radę, wejdziemy tam, rozpierdzielimy wszystko i, i będzie gitarka. Będzie gitara, siema, yo, trzy dwa zero, siema mordo. <laughs> Dobra, go, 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 go. Gdzie jest ten mostek? Tędy chyba muszę na mostek się dostać, nie? No, ja powiem szczerze, że nie pamiętam. Ta misja jest jedna też z fajniejszych, to jest też jedna z fajniejszych misji, e, ale którędy na mostek to ja nie pamiętam.
Now don't be an idiot.
Dobra, ładnie trafiłem. Trochę na ślepo strzelałem, ale ładnie trafiłem go. No nie ma co się poskarżyć, nie ma co się poskarżyć. Snajper jednak ze mnie jest nie, niezły. <laughs> Chociaż szkoda, że nie w Battlefieldzie. Dobra, mm, przeładujmy broń, bo tutaj będzie ten... Ten samuraj cały. Dobra, tutaj jednak zlemiłem to strzelanie. Gdzie ty jesteś, panie samuraju? Ja z tobą...
No.
Enough! We settle this here. Chestnut stands.
Yeah, got blood on your face, huh?
<laughs> Nie ma takiej opcji, żebym z tobą honorowo walczył. Rzucił mi miecz, walcz ze mną, chłopie, honorowo. No, kurwa, widziałeś ty murzyna honorowego, bo ja nie. Nie, gdzie ja zaskoczyłem? Właśnie tutaj. Chodź tu, chodź tu, C J, mordo. Go, go, typiar. Gdzie oni są teraz? Gdzie, gdzie są te moje pajace kochane? Ej, czy już wyszliście? Tam są, dobra, tutaj jesteście. Dobrze, czy ja mam jeszcze z wami coś zrobić? Tylko po czterech tu przyszedłem?
Thank you for everything!
Pro-, a teraz trzech odpłynęło. Ty widzieliście? Uratowałem czterech, a odpłynęło trzech. Zgubiliście kolegę! Halo mordy, kolegę zgubiliście! Gdzie ja w ogóle płynę? Tam jest San Fierro, tam jest Las Venturas, policja będzie mnie gonić, a tu w stronę słońca. W stronę słońca, jej, nie wiem co dalej tam było, ale w stronę słońca. Ciekawy jestem, czy ten statek cały czas stoi, bo już powiem szczerze, że nie pamiętam. Dobra, w stronę słońca, zaraz będę lecieć i bum, patrzcie, o, to poleciałem. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to wpadajcie na moje inne filmy, wpadajcie w karty w prawym górnym rogu, no i do zobaczenia i pa pa!